Witam serdecznie. Pytało się mnie kilka osób, w jaki sposób ja ulepszam moich bohaterów, czy mam jakiś system, co zrobić, żeby ulepszać ich szybciej. Jak również w jednym z moich filmów wspomniałam, że używam metody, która zajmuje trochę czasu, ale daje tych bohaterów jakby ulepszonych trochę szybciej. Trochę zagmatwałam tą całą odpowiedź, więc chciałabym ją wyjaśnić w dzisiejszym filmie. Ok, jesteśmy w moim dużym koncie. Moje duże konto ma dosyć pokaźną kolekcję bohaterów. Ja mam chyba w tej chwili 29 skończonych bohaterów pięciogwiazdkowych, już nie liczyłam tych cztero- i trzygwiazdkowych. Generalnie w trzygwiazdkowych staram się ulepszać po jednym bohaterze waniliowym, za wyjątkiem Wiktorii, których mam 5 i chyba tam jeszcze Tela i Dougal mam po 2. To są lekarze i chyba mam dwie Sparrow jeszcze i dwóch Jonachów. Następnie w trzechgwiazdkowych bohaterów, którzy są z eventów, w większości mam po dwie kopie zrobione albo jestem w trakcie robienia tej drugiej kopii. Po co aż tyle? Ach, ja używam je trochę jako pomocniczo przy levelowaniu innych lepszych kart. Ja za chwilę to wytłumaczę, także moja kolekcja trzygwiazdkowa jest dosyć pokaźna. Jeżeli chodzi o czterogwiazdkowych bohaterów, generalnie staram się mieć po jednym bohaterze z każdego rodzaju. Mam kilka duplikatów. Duplikaty są najczęściej albo healerzy, albo właśnie jacyś specjalni bohaterowie z eventu, którzy są wyjątkowo dobrzy. Jeżeli chodzi o pięciogwiazdkowych bohaterów, najczęściej mam po jednej kopii, za wyjątkiem kilku, którzy są według mnie wyjątkowo dobrzy, tacy jak Krampus, których mam dwóch, Anastazję mam dwie i to chyba wszystko, jeżeli chodzi o podwójne 5 gwiazdek. Chętnie bym miała podwójnego Kojotę i <laughs> nawet 5 kopii Emy, ale nie mam, mam tylko po jednej, może kiedyś się trafią. Używam do lepszenia moich kart tylko albo w większości jedno- i dwugwiazdkowych bohaterów, których produkuję w Akademii Wojskowej. Mam w tej chwili 3 Akademie Wojskowe na poziomie drugim, czyli produkuję jedno- i dwugwiazdkowych bohaterów.
W nich w tej chwili. Odbiorę sobie, proszę. Mam tutaj dwugwiazdkową mi wyrzuciło i czwartą moją akademię mam na poziomie 20. I ona to jak widać jest wypełniona na 58 dni. Nie mam wystarczającej ilości żywności, żywności głównie, żeby pracować również nad bronią, więc na razie mój zakład zbrojeniowy jest pusty. Używam też do ulepszania bohaterów treningowych, ale tylko tych, których zdobywam albo z misji, albo z odznak weteranów. Ja nie kupuję tych zestawów, które mają bohaterów treningowych. Dla mnie to jest trochę strata, niepotrzebny wydatek. Także ja tylko bazuję na swoim farmingu, czyli to, co zdobywam z mapy i to, co zdobywam z Akademii Wojskowych i z misji. Ok, jeżeli spojrzycie na moją kolekcję, w mojej drużynie, moja drużyna pierwsza, czyli tych pięciu bohaterów na samej górze, to jest tych pięciu bohaterów głównych, nad którymi ja pracuję. Tak jak widać, mam trzech bohaterów pięciogwiazdkowych, którzy są na tym ostatnim etapie, pięciogwiazdkowym etapie dociągnięcia w górę. Mam jednego bohatera tutaj pięciogwiazdkowego, który jest na etapie czterogwiazdkowym i ja go pociągnę do 4,80 i muszę go na tym etapie zostawić, ponieważ nie mam materiału, żeby go promować dalej. I mam jednego bohatera czterogwiazdkowego, nad którym będę pracowała do samego końca. Jeżeli chodzi o moją drużynę, to co ustawiam w drużynie drugiej, czyli tych, widać tutaj mam pięciu bohaterów trzygwiazdkowych. To są jakby moje pomocnicze karty przy pracy i ja ich używam głównie po to, żeby oszczędzić żywność. Wiem, że wielu z Was nie ma problemu z żywnością, ja problemy mam, co chwilę mam niedobór, szczególnie jeżeli się pracuje nad kilkoma pięciogwiazdkowymi bohaterami naraz i oni są na tym ostatnim etapie ulepszania. Ta żywność kosztuje bardzo, znaczy poświęcenie jednej karty, jedno- albo dwugwiazdkowej kosztuje bardzo dużo żywności. Także jakby balansuję to, ciągnąc do góry tych trzygwiazdkowych bohaterów. Ok, trochę liczb, trochę matematyki, żeby tak dać Wam jakby pojęcie o tym, ile tak naprawdę trzeba zużyć kart jedno- i dwugwiazdkowych po to, żeby ulepszyć któregokolwiek bohatera. Również, aha, o czym jeszcze warto wspomnieć, zanim podam te liczby, jak widać, ja pracuję nad bohaterami we wszystkich kolorach, we wszystkich pięciu kolorach, dlatego że ja używam Jakby ulepszam ich kolorystycznie, to znaczy poświęcam bohaterów w tym samym kolorze, czyli na przykład zielonych bohaterów jedno-, dwugwiazdkowych do ulepszania zielonego bohatera. Bohaterów czerwonych używam do ulepszania czerwonego bohatera i tak dalej. Jeżeli używam bohaterów w tym samym kolorze, oni dają więcej punktów doświadczenia, więc może ja pokażę, jak to wygląda. W przypadku bohatera jednogwiazdkowego, jeżeli użyjemy go w tym samym kolorze, czyli Delmar jest czerwony, więc jeżeli użyję bohatera jednogwiazdkowego, on mi da 180 punktów doświadczenia. Jeżeli zdecyduję użyć bohatera w innym kolorze, też jednogwiazdkowego, ta ilość punktów doświadczenia jest zredukowana, jest ich tylko 150. Czyli jakby 30 punktów jest urwane za jedną kartę. Ta różnica jest trochę większa, jeżeli chodzi o dwugwiazdkowych, czyli jeżeli użyję dwugwiazdkowego bohatera w tym samym kolorze, to otrzymam 468 punktów doświadczenia. Natomiast jeżeli użyję bohatera dwugwiazdkowego w innym kolorze, to otrzymam 390 punktów doświadczenia. Jak to wygląda teraz liczbowo? Żeby ulepszyć bohatera trzygwiazdkowego, czyli takiego jak tutaj, powiedzmy, cmyk, jeżeli będziemy używać bohaterów, których produkujemy w Akademii Wojskowej, na przykład 2 i 11, czyli bohaterów jedno- i dwugwiazdkowych, wtedy potrzebujemy ich w tym samym kolorze 256 kart. Średnio, mniej więcej, zależy od tego, ile tych jednogwiazdkowych tam wpadnie. Jeżeli używamy bohaterów we wszystkich kolorach, czyli wrzucamy do kupy wszystko, co produkujemy i skupiamy się na jednym bohaterze tylko i ładujemy w niego każdy kolor, to wtedy potrzebujemy 296 kart, czyli około 40 kart różnicy. Jeżeli pracujemy nad bohaterem czterogwiazdkowym, to tak samo w tym samym kolorze jedno- i dwugwiazdkowe karty to jest 601 średnio. Jeżeli używamy wszystkich kolorów, to wtedy jest 695 średnio, czyli około 94 bohaterów więcej. W przypadku bohaterów pięciogwiazdkowych w tym samym kolorze jedno- i dwugwiazdkowe karty to jest 1222, tyle potrzebujemy kart, aby skończyć. Oczywiście znowu to jest wartość średnia. Albo 1414, jeżeli używamy wszystkich kolorów. I oczywiście tutaj bierzemy pod uwagę, że 1/5 z tych kolorów to jest w tym samym kolorze, czyli daje to maksymalną ilość punktów doświadczenia. Czyli różnica jest prawie 200 bohaterów. Teraz tak, jak to się ma, jakie to ma przełożenie do naszej produkcji, czyli tego, co produkujemy w Akademii Wojskowej. Jeżeli produkujemy w Akademii Wojskowej 2, czyli wtedy otrzymujemy jedno dwugwiazdkowych bohaterów we wszystkich kolorach, to jest bardzo przypadkowe, wtedy produkujemy około 48 bohaterów na dzień, na dobę. Potrzebujemy do tego 2000 żywności, 5 rekrutów i jedną koszulę. Czyli 48, jeżeli mamy 3 Akademie Wojskowe na poziomie drugim, tak jak ja mam tutaj w tej chwili, to produkuję, zaraz szybka matematyka, 146 chyba, 146 produkuję na dzień, 146 kart, które mogę użyć do levelowania. Jeżeli używamy Akademii Wojskowej 11, wtedy ona produkuje, oczywiście ta produkcja jest tańsza, bo kosztuje 1000 żywności albo dwóch rekrutów, ale produkujemy tylko 12 na dobę, czyli jeżeli mamy 3 Akademie Wojskowe 11, to w sumie nam daje 36 kart na dobę, czyli to jest stosunkowo mało. Więc oczywiście nasze ulepszanie bohaterów będzie wtedy dużo wolniejsze. Więc ponieważ ja w tej chwili mam 3 Akademie Wojskowe na poziomie drugim, produkuję dosyć dobrą ilość kart. Oprócz tego oczywiście robię dużo farmingu, no bo muszę robić dużo farmingu, żeby mieć te koszule. No i z misji i z różnych, i z chyba odznak weteranów dostaję również bohaterów szkoleniowych, których też używam. Ok. To było tyle, jeżeli chodzi o liczby. Dlaczego ja mam teraz dwa rzędy? Dlaczego mam 10 w sumie bohaterów, nad którymi pracuję? Otóż ulepszenie bohatera to nie jest tylko koszt karty, którą musimy poświęcić, ale również musimy poświęcić żywność. I na przykład mając, powiedzmy, weźmiemy Jimona, który jest w tej chwili na poziomie 5,62. Jeżeli będę go chciała ulepszyć i użyć jednogwiazdkową kartę, to będzie mi to kosztowało 11 tysięcy żywności. Jeżeli użyję dwugwiazdkową, też 11 tysięcy żywności. Czyli tyle samo żywności zapłacę za to, żeby użyć każdą kartę. Jeżeli to zaczniemy mnożyć, to oczywiście Pokazuje to dużą różnicę w tym, ile musimy produkować tej żywności tak naprawdę, żeby używać te mniejsze karty z mniejszą ilością punktów doświadczenia za naprawdę niewielki przyrost tego doświadczenia na danej karcie. Czyli 10, powiedzmy, że użyjemy 10 kart jednogwiazdkowych, dostaniemy 1800 punktów, a będziemy musieli zużyć 110 tysięcy żywności, żeby na tym poziomie 61 jakby je wykorzystać. Jeżeli będziemy używać kart dwugwiazdkowych tylko, 10, to wtedy będziemy mieć 4680 punktów doświadczenia, czyli przeskoczymy praktycznie przynajmniej jeden poziom, a może nawet dwa poziomy tutaj i zużyjemy trochę więcej żywności, dlatego że każdy poziom kosztuje więcej żywności. Więc jakby to, no ja tak jak mówię, ja mam problemy z żywnością, nie mam jej wystarczająco dużo. Jeżeli ktoś ma nadmiar i nie sprawia mu to żadnej różnicy, no to wtedy proszę bardzo, proszę używać jednogwiazdkowych kart również do promocji. Ja, tak jak wspomniałam, używam dwugwiazdkowych od pewnego poziomu, czyli w tym pierwszym rzędzie wszyscy bohaterowie oprócz tej niebieskiej Tori i Delmara, czyli trzech bohaterów, fioletowy, żółty i zielony, dostają tylko dwugwiazdkowe karty, po to, żeby oszczędzić żywność, a jednogwiazdkowe karty idą do bohaterów tych trzygwiazdkowych w tym rzędzie poniżej. Ja to teraz pokażę. Czyli mam Jimona, daję mu dwugwiazdkową kartę i daję mu bohatera treningowego. Kosztuje mnie to 22 tysiące żywności i teraz przechodzę do karty pod spodem Cmyka i daję mu jednogwiazdkową kartę, która mnie kosztuje tylko 4368 żywności, więc jakby non-brainer. To samo tutaj, jeżeli spojrzymy na Montanę, ona już jest na poziomie 53, czyli gdybym użyła te 5 kart, kosztowałoby mnie to 51 tysięcy żywności, a używam na nią tylko dwugwiazdkowej karty. Płacę 10 tysięcy i teraz przechodzę na trzygwiazdkową i za zużycie 4 kart jednogwiazdkowych płacę 11 tysięcy, czyli oszczędziłam 30 tysięcy żywności. Także ziarnko do ziarka zbiera się miarka, z tego się robi naprawdę duża różnica później. Czym ja się kieruję w tej chwili? Dochodzę, jeżeli w momencie, kiedy dojdę do poziomu 50, na poziomie 4 albo 5-gwiazdkowym, to wtedy od razu się przełączam na 3-gwiazdkową kartę i jednogwiazdkowych bohaterów, jednogwiazdkowi bohaterowie idą tam, a wszystkie karty 4- i 5-gwiazdkowe powyżej 50 poziomu dostają tylko dwugwiazdkowych bohaterów. Mam nadzieję, że to ma sens, co w tej chwili wytłumaczyłam. Okej, no to tyle. Czemu to wygląda dłużej? Dlatego, że no pracując nad 10 bohaterami oczywiście zajmuje mi to więcej czasu, ale jeżeli porównacie ilość, tak naprawdę ilość bohaterów, których trzeba zużyć, jeżeli się używa różne kolory i ilość czasu, które poświęcacie na to w swoich akademiach wojskowych, żeby wyprodukować tych feederów i żeby ich zdobyć, to tak naprawdę wychodzi to w tym maratonie tej gry, wychodzi to szybciej. I ja się już przekonałam o tym, porównując się do kolegów ode mnie z sojuszu, którzy pracują nad jednym bohaterem na raz, że ja mam więcej kart wylewelowanych niż oni, właśnie dlatego, że ja tak naprawdę potrzebuję mniej feederów do tego, żeby je skończyć. Okej, mam nadzieję, że to wszystko ma <laughs> sens. Nie pogmatwałam tego za bardzo. Jeżeli macie jakieś pytania, własne metody, uważacie, że to, co robicie, jest lepiej, nie ma sprawy. Każdy pracuje tak, jak chce nad kartami i używa takiego systemu, który mu najbardziej odpowiada. Życzę Wam, żeby Wasze karty się ulepszały bardzo szybko, niezależnie od tego, jaką metodę używacie, i żeby wygrywały dla Was jak najwięcej bitew. Do zobaczenia następnym razem i pamiętajcie o subskrypcjach. Dziękuję za uwagę. Pa, pa!